No, dzień dobry, chciałbym Wam przedstawić nowe akwarium w moim fish roomie. Moja 450. Tutaj mam same żyworódki z mojej 240 przeniesione. Tu są moje rybki z mojej hodowli już, gupiki, mieczyki, molinezje. Pozdrawiam wszystkich akwarystów. Trochę im damy jeść. Mam nadzieję, że będą się wszystkie ładnie trzymać. Tutaj chciałbym Wam opowiedzieć trochę o podłożu, bo taki mam mały eksperymencik. Tutaj mam kamyszki. To jest zrobione takie
Krótki.
jakby dwa akwaria w jednym. To są moje kamyszki z poprzedniego akwarium, z mojej setki. Tu mam takie coś z takim czymś. A tutaj mam piasek z jeziora Charzykowskiego. Wsypałem bez żadnego płukania. Przywiozłem 2 tygodnie temu. Wsypałem, wlałem wodę. Rybki się trzymają, wpuściłem na drugi dzień. Tutaj jest mój synek, akwarysta mały. No, który mi pomaga jak...
Po kilku dniach zobaczyliśmy takie duże, takie, no jakby takie gąsienice, tylko że troszkę chudsze.
Tak, wyszły z tego piasku. Odżyły.
I tutaj mamy właśnie dziurki, co one porobiły.
Ale już chyba tych robaczków nie ma. Już musiały chyba rybki je zjeść. Zobaczcie, tutaj wczoraj dokupiłem jeszcze żółte molinezje, w końcu dorwałem.
I
W sklepie w Człuchowie. Gdzieś tam ten sklep, nie wiem jak się nazywał, bez nazwy był. To chyba jakiś prywatny właściciel. Bardzo fajne rybki. Zdrowe. I co powiem tak, są dużo tańsze rybki niż u nas w Chojnicach. O, tutaj kupiłem sobie jedną pandę, kiryska małego. O, zobaczcie jak wcinają palecik moje rybki. Za chwilę jeszcze pójdziemy do mojej 240. Tam sobie też dokupiłem parę rybek, ale o tym opowiemy później. Tutaj jest mój kotnik, gdzie są małe rybki.
O, krewetki, ślimaczki. Wczoraj chciałem wam nagrać ogółem filmik, jak krewetki... Synek, weź mi odkręć tutaj. Jak krewetki, ślimaczki i rybki zjadały pelet. No, zobaczcie, pelecik płynie już na dół. Zaraz zobaczymy, czy coś ruszy do tego. Moje malutkie gupiczki, mieczyki.
I jeszcze molinezję na dodatek.
O, płynie już krewetka. Ale to chyba nie jeszcze do tego. No, byśmy musieli pewnie troszkę poczekać.
Nam już krewetki zrzucały wylinki, więc tak się robią czerwone. Niektóre są jeszcze białe, ale się robią czerwone.
Tak. Mamy dwa rodzaje krewetek, niebieskie i czerwone.
Niebieska była kotna, ale nie wyszło.
Ale nie wiadomo, czemu nie wyszło. Jeszcze nie wiesz, ona jeszcze ma na sobie ta. Ale krewetki już nam też się rozmnażają. Już są, niektóre mają 7 mm, niektóre 5. Nie wiem ile już miotów.
Ale tu małe krewetki są takie pół milimetra,
Pół milimetra, nie pół centymetra jak już.
pół centymetra. O.
O, zobaczcie, no, całe stado do peletu właśnie przyszło. Przepraszam, że tak ruszam, ale...
No, już kirysy biorą.
Tak, już doleciały? O. I właśnie czekamy, aż się tutaj kiryski zaczną rozmnażać. Już
Już się nam troszkę rozmnożyły, ale rybki nam zjadały. Więc lepiej trzymać w oddzielnym akwarium te jak się rozmnażają kirysy.
ikra. Dobra, teraz na chwilę wyłączymy. Na chwilę wyłączymy i pójdziemy tam do tamtego akwarium. I jeszcze wam opowiemy o nowej obsadzie. To do zobaczenia za chwilę.